Objawienie świętego Jana, postała rozdział szesnasty. I usłyszałem donośny głos ze świątyni mówiący do siedmiu aniołów: Idźcie i wylejcie siedem czasz gniewu Boga na ziemię. I poszedł pierwszy i wylał swoją czaszę na ziemię. I pojawiły się bolesne i złośliwe wrzody na ludziach, którzy mieli namię bestii i na tych, którzy oddali pokłon jej wizerunkowi. A drugi anioł wylał swoją czaszę na morze i stało się ono jak krew zmarłego. I każda dusza żywa umarła w morzu. A trzeci Anioł wylał swoją czaszę na rzeki i źródła wód, i przemieniły się w krew. I usłyszałem Anioła wód, mówiącego: Sprawiedliwy jesteś, Panie, który jesteś i który byłeś, i święty, że tak osądziłeś. Ponieważ wylali krew świętych i proroków, dałeś im również krew do picia, bo na to zasłużyli. I usłyszałem, jak inny mówił od ołtarza. Tak, Panie Boże Wszechmogący, prawdziwie i sprawiedliwe są Twoje wyroki. A czwarty anioł wylał swoją czaszę na słońce i pozwolono mu przypalać ludzi ogniem, i ludzie zostali popaleni wielkim żarem i bluźnili imieniu Boga, który ma władzę nad tymi plagami, a nie pokłotowali, aby oddać Mu chwałę. A piąty anioł wylał swoją czaszę na tron Bestii i jej królestwo pogrążyło się w ciemności, a ludzie gryźli z bólu języki. I bluźnili Bogu nieba z powodu swoich bólów i wrzodów, lecz nie pokutowali ze swoich czynów. A szósty anioł wylał swoją czaszę na wielką rzekę Eufratu i wyschła jej woda, aby została przygotowana droga dla królów ze wschodu. I zobaczyłem trzy duchy nieczyste, jakby żaby, które wychodziły z paszczy smoka i z paszczy bestii i z ust fałszywego proroka. A są to duchy demonów, które czynią cuda. I wychodzą do królów ziemi i na cały świat, aby ich zgromadzić na wojnę w wielki dzień Boga wszechmogącego. Oto przychodzą jak złodziej. Błogosławiony, kto czuwa i strzeże swoich szat, aby nie chodził nago i aby nie widziano jego hańby. I zgromadził ich na miejsce zwane po hebrajsku Armageddon, a siódmy anioł wylał swoją czaszą w powietrze i ze świątyni nieba od tronu rozległ się donośny głos, który powiedział Stało się. I nastąpiły głosy, i gromy, i błyskawice, i nastało wielkie trzęsienie ziemi, jakiego nie było odkąd człowiek jest na ziemi tak potężne było to trzęsienie ziemi. A wielkie miasto rozpadło się na trzy części, i runęły miasta narodów, i został wspomniany przed Bogiem wielki Babilon, aby dać mu kielich wina zapalczywości swego gniewu. Pierzchły wszystkie wyspy, i gór już nie znaleziono spadł z nieba na ludzi wielki grad owadza około jednego talenta a ludzie bluźnili Bogu z powodu plagi gradu, bo plaga ta była bardzo wielka